Hej, siemanko, z tej strony Pan Naleśnik. Dzisiaj chciałem przedstawić moich dwóch rikoszetów z Brawl Stars, oczywiście w wersji LEGO. Więc tutaj mamy Old Rico, taki łatwy do zrobienia typek Rico. Pistolet ma, kapelusz, ma głowę nietoperza z Minecrafta. Nie jestem kapeluszu u góry, ale my to jeszcze mam tego zwykłego Rico. Jest dwóch pierwszych rikoszetów. Ten ma taką amunicję. Ten jest oczywiście Old Rico. To jest ten aktualny Rico. Oczywiście głowa mu nie pasuje, bo powinna być szara tego Olda. Dobra, to chciałem wam w tym odcinku przedstawić. Oczywiście, jakbyście chcieli zobaczyć coś z Brawl Stars, no to piszcie w komentarzach i lajkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie. Więc pa na razie i cześć.